W pewnym momencie Pan Jezus nauczał o pewnych zobowiązaniach, o tym, jak mamy żyć, o przykazaniach. No i apostołowie wzięli go na stronę i pytają: Panie, ale czy ty to mówisz do wszystkich, czy do nas? I Jezus im odpowiedział: do was. O przykazaniach, o wymaganiach, o obowiązkach, zobowiązaniach mówię do was, moich uczniów. Moi kochani, kiedy ja tego słucham i widzę, że Jezus wszystkie swoje nauczania, yy, wszystkie swoje przypowieści, wszystkie rady kieruje do wierzących, a nie ogólnie do wszystkich ludzi, to moja perspektywa patrzenia na wszystkich ludzi się zmienia. Ponieważ ja jestem zainteresowany, ja jestem uczniem, nowonarodzony, jestem chrześcijaninem. Moim Panem jest Jezus, mam z Nim relację, więc to, co On mówi, czego naucza, to biorę oczywiście do siebie. Ale mam taką tendencję, żeby myśleć, że to jest do wszystkich. A to nie jest prawda. Jezus mówi spokojnie. To jest do ciebie, do osób wierzących, do nowonarodzonych, do tych, którzy mają, którzy są zbawieni. To są dla nas rady, to jest dla nas prawo miłości, to są dla nas przykazania <laughs> miłości. My mamy je przyjmować, respektować i przestrzegać w swoim życiu, a nie wszyscy niewierzący. Nie. Tak więc zmienia się moja perspektywa patrzenia na wszystkich ludzi. Ja od siebie muszę wymagać, siebie muszę rozliczać i oczekiwać tego, że sprostam tym przepięknym wymaganiom ja, a nie mój sąsiad, nie moje dzieci, nie mój naród. Ja, bo ja podjąłem decyzję, że pójdę za Jezusem, tym Bogiem człowiekiem. I oczywiście Jezus chciałby, aby wszyscy byli uczniami. Chciałby, aby to słowo się tyczyło każdego na świecie. No ale nie jest taka rzeczywistość.
I Jezus z kolei nie chciałby, aby wszyscy zachowywali się jak uczniowie. Czyli aby wszyscy postępowali tak, jak On naucza w Ewangelii, mimo że nie są uczniami. Musimy tę różnicę wyłapać, ok? Że Jezus chce, aby wszyscy byli uczniami, ale nie chce, aby wszyscy żyli tak, jak On mówi, bo wie, że rzeczywistość jest inna, że nie każdy jest uczniem. Ok? Dlatego ty też musisz przyjmować jako uczeń Jezusa, jako chrześcijanin, całą naukę i nią żyć, kochać nieprzyjaciół, mieć czas dla tych, którzy potrzebują czasu, yy, służyć innym, modlić się. I to oczywiście bierzemy yy, na swoją klatę i staramy się tak żyć, ale nie oczekujemy tego stylu życia i wdrażania tych nauk w życie innych ludzi, którzy nie są wierzący. Ok? Nie miej tych samych oczekiwań w stosunku do siebie i do innych. Nie myśl, że tak jak ty żyjesz, bo Jezus cię uczy, tak mają żyć inni. Nie. Bo oni może nie są wierzący, oni może nie mają relacji z Panem, może nie są zbawieni, może nie są święci. Ty jesteś zbawiony. To się tyczy ciebie. Dlatego zobacz, żyjemy w Polsce. No i byśmy chcieli, żeby Polska poszła za Jezusem. No ale wiemy, że nie wszyscy są uczniami Pana. I nie możemy oczekiwać od Polski, że będzie teraz szła za Ewangelią. Nie możemy. Dlaczego? Bo Jezus też tego nie chce. Jezus nie chce, aby ktokolwiek, kto nie jest uczniem, starał się, udawał, że nim jest. Ok? Dlatego na przykład krzyż. Chcemy, żeby był w szkole, w Sejmie, ale nie ma go. Nie ma sprawy, ponieważ szkoła jest dla wszystkich, Sejm jest dla wszystkich. Zapytaj się, czy ty w swoim sercu nosisz krzyż i może tutaj, czy u siebie w domu. Chcielibyśmy, aby Biblia była uhonorowana, no ale nie możesz oczekiwać, że, że w każdej bibliotece teraz będzie Pismo Święte miało wyjątkową szafkę i będzie pierwszą księgą wśród innych, które są w tle. No nie, nie możemy tego wymagać, oczekiwać, ale u siebie w domu jak najbardziej. Niech Twoja Biblia będzie eksponowana. I we wszystkich przykazaniach, które Jezus kieruje do swoich uczniów, mamy mieć właśnie takie myślenie. Do ciebie one są, a nie do twojego sąsiada, do twoich tam ewentualnie nawet dzieci, czy twojego kraju. Nie. Dlatego nikogo też nie można przymuszać do tego, aby realizował to, co Jezus mówi do swoich uczniów. Aby pościć, nie zmuszaj do postu. Aby się modlić, nie, to jest do ciebie, ty się módl. Nie zmuszaj do chodzenia do kościoła tych, którzy nie są wierzący. Jak na przykład niestety może twoje dzieci czy twoje wnuki nie mają łaski wiary. Nie ucz ich hipokryzji, bo Jezus sobie tego nie życzy. Módl się o łaskę wiary dla swojego narodu, dla swoich bliskich, dla sąsiadów. Ale jeżeli jej nie mają, to nie oczekuj, nie wymagaj, nie spodziewaj się, <laughs> że będą teraz się zachowywali jak wierzący. Nie, bo to by była wtedy hipokryzja. To by było coś, czego Jezus nie chce. Jezus chce prawdy. I ty też chciej prawdy. Od siebie i od innych ludzi. Aby żyli zgodnie ze swoim sumieniem, zgodnie z obdarowaniem, zgodnie z łaską wiary. A jeżeli jej nie mają, to módl się o nich. Ale nie wymagaj, aby żyli jak uczniowie, bo Jezus tego nie chce. Dlatego, kochani, miejmy pokój serca, wielki dystans, bez żadnego y, ciśnienia. Nie toczmy żadnych walk, nie toczmy żadnych wojen y, o to, żeby to, co się tyczy ciebie i mnie, było prawem, które ma, y, mają przestrzegać inni, którzy nie znają Jezusa, którzy nie są wierzący. To nie jest dobre. To nie jest ewangeliczne. Jezus tak nie chce. Jezus chce prawdy. Tak, tak, nie, nie. Jesteś uczniem? Świetnie. Żyj jak uczeń. Nie znasz Jezusa? Nie jesteś uczniem? Okej, żyj inaczej. I moi kochani, zaakceptujmy to, ok? I cieszmy się po prostu, że jesteśmy my, obdarowani łaską wiary i że możemy się rozkoszować na modlitwie, że możemy służyć Bogu, że nasze życie ma sens, że dostajemy tę, tego, tę siłę powera i ogień z nieba.
I moi kochani, nie nie porównywujmy się do nikogo. Oczywiście módlmy się o wszystkich dookoła, ale nic nie wymagajmy od innych, od siebie wymagaj, ok? Pismo mówi, z bojaźnią i drżeniem zabiegaj o własne zbawienie. Więc jak je już otrzymałeś, jak już jesteś zbawiony, to dbaj o nie, troszcz się i żyj, jak przystało na zbawionych. <laughs> Powodzenia!